COOLfon odnalazł obóz, gdzie więziony jest jego kumpel Diablo.
Wreszcie odnalazłem obóz, gdzie uwięziony jest mój kumpel Diablo, który tyle dla mnie zrobił. Razem wódkę pod Stalingradem piliśmy. Gdyby nie on, moja matka nie urodziłaby mnie. Ale jak go odbić? Hmm.
When you laugh at me, look down on me, and walk around on me. Just one more fight about your leadership, and I will straight up leave your shit, 'cause I've had enough of this, and now I'm pissed.
Już trzy lata trzymamy tego zboczeńca. Wszyscy strażnicy narzekają, że nawet nie mogą się po mydło schylić, bo strach pomyśleć, co się może stać.
Racja, byłem u niego kilka razy. Raz, dwa, trzy. Nie zdążyłem się obejrzeć i do teraz nie mogę usiąść na dupie.
Jutro przyjeżdża Hitler. Musimy coś zrobić, bo nasz więzień na pewno nie przepuści takiej okazji i będzie próbował dobrać się do wodza.
Diablo czuje się tak samotny w tym więzieniu, że całymi dniami zabawia się z misiem.
Proszę, zostawcie mnie, w nagrodę zrobię wam miłą niespodziankę.
Spierdalaj! Ostatnio jak zaproponowałeś niespodziankę, to nie mogłem się podnieść z gleby i ruszać nogami.
Ja wkładam ptaszka do lufy snajperki, wtedy jest jeszcze większy ubaw. Najlepiej, jak jest załadowana.
A tutaj go trzymają. Zaraz im zrobię z dupy jesień średniowiecza.
Siema Diablo, przyszłem cię uwolnić.
O, kopelatku foniku, jak mnie znalazłeś?
Oglądałem Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie i tam mówili, że tu jesteś.
Czekaj, zaraz idziemy, tylko pożegnam się ze swoim misiem.
Zostaw go. Już jutro Hitler przyjeżdża, trzeba coś z tym zrobić.
COOLfon i Diablo obmyślają, jak złapać Hitlera.
Dobra, już pora na akcję. Hitler przyjechał.
Prowadźcie, żołnierzu, do tego niebezpiecznego więźnia.
Mamy cię, frajerze, masz przejebane.
Zapłacisz mi za wszystkie grzechy i nie tylko za to.
Ale chłopaki, no co wy? Przecież ja nic nie zrobiłem. Jestem tylko prostym malarzem. Może jakoś się dogadamy? Chodźcie się lepiej napić, mam kilka butelek skitranych w kantorku.
Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're a cocksucking ass licking Uncle Fucker. You're an Uncle Fucker, yes it's true. Nobody fucks uncles quite like you.
Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're the one that fucked your uncle, Uncle Fucker. You don't eat or sleep or mow the lawn, you just fuck your uncle all day long. Hmm.
What's going on here?
Widzisz tych skaczących debili? Nawali się jak szkopy, a to chyba Ruscy.
O kurwa, zajebie gnoja.
Ty pojebie, zabiłeś Hitlera!
That's U N C L E, fuck you, Uncle Fucker! Suck my balls.